Cześć i cześć, zapraszam na kolejny odcinek serii The Binding of Isaac Repentance. E, wczorajszy dramat wcale mnie nie pocieszył. No ale co zrobić, jak nic nie zrobić? Keeper. A my Keeperem nie zrobiliśmy jeszcze normalnego trybu tego. No to będzie ciekawie.
Relax.
Ale dostałem klucz. To akurat na plus. Paluch też nie jest zły. Czy mogło być znacznie lepiej, ale... Ale myślę, że tutaj nie ma kompletnie co narzekać. Tu za to można ponarzekać. Bo tu mamy same przedmioty z dupy. Więc pozwolę sobie zrobić tak. Teraz dopiero mamy zmniejszoną szybkość ataku. Ale paluch nam pomaga. No i to bardzo nam pomaga paluch. Proszę bardzo. No ale teraz nam pomaga, tak? A jak przyjdzie, przyjdą późniejsze etapy, które będą miały trudniejszych przeciwników, to już nam nie pomoże. No na razie, kurczę, dajemy radę. Jestem w ciężkim szoku, że nam tak dobrze idzie. Kurde ryby.
Wezmę jeszcze baterię chyba. Docelowo. No i pięknie. I lecimy na dół. No na razie tak nam idzie, że jestem w ciężkim szoku. No ale dobrze, może, może, może się uda. <laughs> Szybkość ruchu? Tak. Nie mieliśmy wcale dobrej. Ym, stąd dwie rzeczy będę chciał. No i dobra, i jedziemy z tym koksem. Oj, nieładnie. No, na razie, jak sami widzicie, całkiem, całkiem nie.
Kurde, tamto ten. No to muszę najpierw wziąć. Na pewno. Super. No, no i dobra. I teraz tak. Wejdę tu. I pójdę tu. Glitter Bombs to nie jest to, o czym marzę. O tym też nie marzę. O tym też nie marzę. Daddy Longlegs, dobra. I lecimy na dół. Na razie, kurczę, dobrze nam idzie, tylko że trzeba pamiętać, że Keeperem będziemy mieli dwa życia tylko. I ani centa więcej. Zaczynamy trochę za szybko się poruszać. Tu, jeśli mam być szczery, nie ma nic, co by mnie interesowało. Poza kluczem oczywiście, o którym bym już zapomniał.
No te obrażenia to naprawdę nam dużo dają. Hajsu, a hajsu. I teraz tak, stąd może coś. Eee... No i dobra, i niech tak będzie. Hajsu, a hajsu produkujemy, co? Eee, no to jeszcze trochę przelosujmy. Reset. Nie uciłem na reset. By skały srały, to nie uzbieram. Zaraz. Mam aż dwadzieścia dziewięć. Zaczyna się robić ciekawie. Paluch zadaje obrażenia w, na podstawie naszych obrażeń, więc teraz właśnie zauważyłem. Więc będzie bardzo ciekawie. Transformację spawna dostaniemy. Zdecydowanie za szybko się poruszamy już w tym momencie.
W sumie mógłbym wziąć chaos. Telekineza dla głupców. Boże, czy ty to widzisz? Ale my i tak mamy już naprowadzane łzy. Ła! Wbiegłem idealnie pod ten. Trochę za dużo błędów robię. Nie? Jak na nasze statystyki to... Tak, z diabłem. No. Za szybko się poruszamy i to może mnie zgubić. Tak to już mamy statystyki, myślę. Oczywiście musiałem dostać najgorsze gówno, jakie można dostać.
Teraz mógłbym dostać jeszcze reset. No.
Temperance.
Dobra, nic więcej nie kupuję. Sobie poszalałem w sklepie, z... mogłem poczekać na następne piętro i zrobić, nie? Gdzie wiedziałbym przynajmniej, co kupuję. Ale i tak mam jeszcze pięćdziesiąt sześć monet. Kurde, no jest nadzieja, powiem wam. I się o, przekonamy, czy da się zrobić kipę, czy pokonanie na... E... Ale zaraz, my nie gramy na hardzie, tylko na Greedier. A i mamy zrobiony przecież ten. Co ja pitole? Za głupoty. Pewnie bekę ze mnie wszyscy mają. Dobra, wiecie co? Hmm. Zobaczcie w ogóle na naszą szybkostrzelność.
Mógłbym tego nie schrzanić, a mamy... Specjalnie nabrałem przedmioty, które zwiększają naszą tą... Nasze możliwości generowania e, e, energii na spację, żeby się w razie czego leczyć. Czy... No i dobra. trzydzieści dwa. Kurde, Jesus Juice też bym wziął, ale już nie mam hajsu. Z drugiej strony Jesus Juice już przy naszym tym. Dobra, wiecie co? Zaryzykuję stwierdzenie, że zwyciężymy. Mamy ogromne obrażenia, naprowadzane pociski. Ale ja to ja. Generalnie widzicie, co się na razie dzieje. Dziad nie ma najmniejszych szans. Tylko zobaczymy, jak będzie na drugiej fazie. No i jeszcze nie, jeszcze tej nie skończyłem, nie? Ale raczej jestem dobrej myśli, tak?
Cały czas mogę się leczyć. Raczej dobrze mi wchodzi to leczenie. No i dobra, i zaczynam drugą fazę. Dawaj, dziadu. Teoretycznie mam mniej życia niż w poprzedniej fazie, więc teoretycznie... A myślę, że spokojnie wygramy. Teraz to już bym musiał zlamić po stokroć. Pozamiatane. No i pięknie. Eye of Greed odblokowane. No powiem wam, piękna rozgrywka. Jestem bardzo zadowolony. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia jutro.